Kościół Hallgrimskirkja, znajdujący się w Reykjaviku, jest kultową i popularną atrakcją turystyczną Islandii. Dzięki wyjątkowej architekturze i oszałamiającej scenerii kościół oferuje odwiedzającym niezapomniane wrażenia. Kościół Hallgrimskirkja ma siedemdziesiąt cztery metry wysokości, co czyni go najwyższym budynkiem na Islandii. Projekt kościoła został zainspirowany bazaltowymi strumieniami lawy występującymi w naturalnych krajobrazach kraju. Zewnętrzna część kościoła jest uderzającym połączeniem ostrych kątów i czystych linii, tworząc atrakcyjną wizualnie strukturę. Odwiedzający Hatlgrimskirkja mogą podziwiać panoramiczne widoki na Reykjavik z tarasu widokowego. Zapierające dech w piersiach widoki obejmują panoramę miasta, okoliczne góry i malownicze wybrzeże. Jest to idealne miejsce dla entuzjastów fotografii lub osób poszukujących niezapomnianych wrażeń. Kościół jest również aktywną instytucją religijną, a nabożeństwa odbywają się regularnie w ciągu tygodnia. Pomimo swojego religijnego znaczenia, Hallgrimskirkja wita odwiedzających ze wszystkich środowisk, którzy chcą odkryć jego architektoniczne piękno lub po prostu zanurzyć się w spokojnej atmosferze.